Kasperowi te potrawy w Pokemonu włączyć. Nie będzie miał koszmary. Kurwa, a propos koszmarów, jak ja miałem sen, ja pierdzielę, masakra. Ja zawsze opowiadam te moje sny, one zazwyczaj są dziwne, ale teraz to nie da się tego opisać słowami, co ja czułem, naprawdę. Śniło mi się, że wszyscy ludzie jakby wyszliśmy na ulicę i patrzyliśmy w niebo i tam był kurwa taki tak wyraźny kosmos, że to się w pale nie mieści. Kurwa, wszystko było widać. Gwiazdy, kurwa, galaktyki, jakieś, kurwa, nie wiem, zorze, wszystko, wszystko było widać, wszystko. Takie kolorowe niebo było, że to chuj. I był jakiś wybuch supernowej. Wypierdoliło coś w powietrze i to było tak kolorowe, że się tak bałem, czułem się jak mrówka, kurwa. Taki był straszny wybuch na niebie. Ja tego nie mogę opisać, serio. Miałem taki pojebany sen. Taki kolorowy był wybuch pojebany na niebie, że to, no mówię, nie da się tego opisać. To było mega jebnięte. Ja gdzieś tam wlazłem do jakiegoś domu, się schowałem, kurwa, do piwnicy. Masakra. Ale naprawdę, to, bo wiecie, patrzycie w niebo, to ono jest takie czarne. No może tam widać jakieś parę gwiazd. Ale kurwa, ten widok, co ja tam widziałem, to było pojebane, serio. Masakra. Tubson, ale wiesz, że kiedyś tak było, jak nie było zanieczyszczeń na niebie i światło od miasta, to tak noce wyglądały? Masakra, ale jaja. A wiesz, że supernowa jest blisko nas, ale jak to jest proroczy sen, jak pierdolnie to po nas? <laughs> Kurwa, nie wiem, miałem nagle taki sen. To było tak realistyczne, tak kolorowe były, kurwa, światełka na niebie, tak czyste niebo było, że to się w głowie nie mieści, serio. Tego nie da się opisać słowami, serio, jak to wyglądało. Chore.